Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Ostrołęce 26 maja 1831, wydawnictwa Erica. Tym razem powiemy sobie o szykach. Jest to bardzo ważna część zasad, bowiem od tego, w jakim szyku uformowany jest oddział, zależy, w jaki sposób będzie się zachowywał w walce, jak będzie wykonywał ruchy i generalnie bardzo dużo od tego zależy. Pierwszym szykiem, o którym chciałbym powiedzieć, jest kolumna piechoty. Na obrazku widzicie tutaj bataliony ustawione w szyk kolumny. Szyk oznaczony jest przez te żółte symbole złożone z pasków bądź prostokątów, obojętnie jak to nazwiemy. I one właśnie oznaczają, że te oddziały są formowane w szyk kolumny. Szyk kolumny służy przede wszystkim do walki na bagnety i szybkiego przemieszczania się. Oddział w tym szyku, poruszając się o jedno pole, wydaje jeden punkt ruchu. Wykonując zwrot o 60 stopni, nie kosztuje go to w ogóle żadnych punktów ruchu, czyli 0. Obraca się za darmo, mówiąc najkrócej. O ile wykonuje oczywiście takie niewielkie zwroty. Jeśli wykonuje już zwrot o 120 stopni, to wtedy wydaje pół punktu ruchu, to też jest w sumie bardzo niewiele. Natomiast jeśli się obraca o 180 stopni, kosztuje go to jeden punkt ruchu. Kolejnym szykiem, o którym sobie powiemy, jest linia piechoty. Na obrazku widzimy już oddziały uformowane w szyk liniowy, jak Adam Słodowy. Tutaj mam już wszystko przygotowane, także symbol linii to ten żółty pasek u góry żetonu. Na nim widać identyfikatory oddziałów. Nie ma już na nich tego symbolu kolumny, o którym wcześniej mówiłem. Linia generalnie służy do prowadzenia ostrzału i to jest jej główna funkcja, najważniejsza. Natomiast oddział w szyku liniowym, jako że batalion w tym szyku był rozwinięty na dużej długości, od zazwyczaj 160 do 200 metrów, cały batalion ustawiano najczęściej w 2-3 szeregi, chociaż zdarzało się więcej, ale standardowa głębokość linii to są 2-3 szeregi, więc cały batalion to była taka cienka, cienka <laughs> czerwona linia, jak to mawiają, czas rozwinięta na tą długość 160 do 200 metrów. W związku z tym efektem tego jest, że zwrot kosztuje jeden punkt ruchu, o 60 stopni, zwrot o 120 stopni kosztuje 2 punkty ruchu, natomiast linia bardzo łatwo obraca się o 180 stopni, kosztuje ją to tylko pół punktu ruchu. Poruszenie się o jedno pole kosztuje 1,25. Dlaczego taka skomplikowana <laughs> liczba? Jest to po to, aby linia mogła się poruszyć o 3 pola, ponieważ piechota, jak pamiętacie może z poprzednich odcinków, ma 4 punkty ruchu, więc 3 razy 1,25 daje nam 3,75, więc mieścimy się w 4. Jakby to było już 1,5, to byśmy mieli 4,5, czyli byśmy 3 pól nie mogli przejść, ale tylko 2. Na obrazku mamy teraz trzeci szyk, czyli szyk tyralierski. Widzimy tutaj bataliony liniowe i lekkie i pod nimi widzimy oddziały tyralierów, które mogą być wydzielane z tych batalionów, a w przypadku piechoty lekkiej cały batalion może być podzielony na oddziały tyralierów. Pierwszy przypadek to piechota liniowa. Każdy batalion piechoty liniowej polskiej może wydzielić jeden oddział tyralierów. W przypadku Rosjan zarówno piechota lekka, jak i liniowa też obowiązuje taka sama zasada, czyli wydzielają po jednym oddziale tyralierów. Natomiast piechota lekka polska może się cała podzielić na oddziały tyralierów, dlatego tych tyralierów ma tutaj więcej. Każdy pułk strzelców pieszych zazwyczaj ma 3 oddziały tyralierów, natomiast tutaj mamy jeszcze taką wyjątkową jednostkę, czyli strzelców podlaskich. Oni też są piechotą lekką i mogą się podzielić na 2 bataliony tyralierów. Oczywiście gracz nie musi wydzielać tych wszystkich jednostek, może wydzielić też część, czyli na przykład jeden oddział albo dwa oddziały tylko. I w każdym przypadku, jeżeli wydzielani są tyralierzy, pod żeton podkłada się aktualną siłę, ponieważ siła oddziału ulega zmniejszeniu o siłę tych wydzielonych tyralierów. To jest pierwszy sposób formowania szyku tyralierskiego. Drugim sposobem, dostępnym tylko dla Polaków, jest możliwość przejścia całym batalionem w szyk tyralierski. Stosowano to rzadko, ale dla bitwy pod Ostrołęką wiemy, że takie przypadki miały miejsce i źródła wprost o tym wspominają. I tutaj widzimy dwie opcje. Dla oddziałów mniej licznych, one zajmują wtedy tylko jedno pole. To jest rzadziej stosowane, bo zazwyczaj oddziały mają taką liczebność, że trzeba stosować tę opcję, czyli podkłada się taki specjalny żeton pod żeton batalionu piechoty i wtedy oddział zajmuje dwa pola. Natomiast jeżeli siła batalionu spadnie do 3 punktów albo mniej, no to wtedy stosuje się ten żeton pojedynczy. Koszt utworzenia szyku tyralierskiego zależy od sposobu, w jaki formujemy ten szyk. W przypadku przechodzenia całym batalionem koszt utworzenia szyku wynosi 1 punkt ruchu. Jeżeli wydzielamy tylko w danej fazie pojedynczy oddział tyralierów, nie kosztuje to w ogóle punktów ruchu, czyli koszt wynosi 0. Natomiast jeżeli lekka piechota wydziela 2 albo bądź więcej pododdziały, to wtedy też to kosztuje 1 punkt ruchu. Istnieje jeszcze jeden sposób utworzenia szyku tyralierskiego. Jeżeli siła oddziału spadnie do jednego punktu siły, to wówczas oddział automatycznie staje się tyralierą, niezależnie od wszelkich okoliczności. Chyba że stoi z jakimś oddziałem w szyku zwartym, wówczas oczywiście tej zmiany nie wprowadza się. Natomiast we wszystkich pozostałych przypadkach, jeśli oddział poniesie tak duże straty, że jego siła zostaje zredukowana do tego jednego punktu, to wówczas staje się tyralierą. Powiedzmy teraz parę słów o poruszaniu się. Wezmę tutaj sobie tą tyralierę i ustawię ją na polu samotnie, żeby było ją lepiej widać. Generalnie tyraliera ma front w każdą stronę, więc zwrotów nie wykonuje. Tym samym nie płaci za zwroty też, nie ma tyłu, nie ma boków. Tak jak powiedziałem, ma front naokoło. Koszt poruszania się po niemal wszystkich polach wynosi 1 punkt ruchu, więc poruszanie się tyralierami jest bardzo proste i wygodne. I w trudnym terenie jest to najwygodniejszy szyk do pokonywania go. Ostatnie zasady, o jakich chciałbym powiedzieć odnośnie tyralier, dotyczą sytuacji, gdy tyraliera zostanie wyeliminowana. Jeżeli taki oddział zginie, to z tego batalionu, z którego ta tyraliera pochodziła, nie możemy już wydzielić nowej tyraliery, czyli nie możemy jeszcze raz wziąć tego żetonu i go wykorzystać ponownie. Obowiązują też dodatkowe zasady dotyczące wydzielania tyralier w strefie kontrszarży wrogiej kawalerii, generalnie w sąsiedztwie kawalerii. Jest to niedopuszczalne, ponieważ kawaleria była głównym wrogiem tyralierów i w jej sąsiedztwie zazwyczaj chowali się oni w czworobokach piechoty bądź w innych szykach zwartych i nie wychylali głowy poza te szyki. Kolejnym czwartym już szykiem piechoty jest czworobok.
Tutaj widzimy oddział w szyku czworoboku, przykryty takim specjalnym żetonem z kwadratem. Zazwyczaj w grze kładzie się te żetony po prostu na żetonach oddziałów. Można je też dla uwidocznienia lepszego jednostki kłaść w ten sposób, jak kto woli. Ja tu oczywiście dla celów demonstracyjnych tak to ustawiłem. Główna funkcja czworoboku polega na tym, że służy on do obrony przeciwko kawalerii. Słabo walczy z piechotą, słabo porusza się w terenie trudnym, właściwie poza zagajnikiem, gdzie też są problemy z poruszaniem się. W innym terenie niż czysty nie może się poruszać. Żadne miasta, żadne lasy, nie mówiąc już oczywiście o bagnach, gdzie porusza się tylko tyraliera. Pojawiają się też problemy przy przekraczaniu strumienia, można się bardzo łatwo zdezorganizować. Także generalnie jeśli uformujemy szyk czworoboku, to poza teren czysty nie warto wychodzić. Czworobok ma front naokoło siebie, czyli każde pole naokoło czworoboku jest polem frontowym, jak to kwadrat. Ruchliwość czworoboku jest zbliżona do ruchliwości linii. Zależy ona od tego, w jakiej odległości od czworoboku znajduje się wroga kawaleria. Jeżeli w odległości 4 pól znajduje się wrogi oddział kawalerii, ma on widoczność do czworoboku, to za poruszenie się o jedno pole czworobok wydaje 1,5 punktu ruchu. Jeżeli kawalerii nie ma w odległości 4 pól albo jest, ale nie ma widoczności do czworoboku, wtedy tak jak linia wydaje 1,25 punktu ruchu. Zwrotów oczywiście czworobok nie wykonuje, ponieważ ma front naokoło, więc zwroty byłyby w tej sytuacji oczywiście bez sensu. Wspomnę tutaj jeszcze o szczególnej formacji, jaką jest tak zwany duży czworobok. To jest po prostu czworobok o bardzo dużej liczebności, czyli powyżej 23 punktów siły. Dwa pełne bataliony, no ale najczęściej są to 3 bataliony. Trzeba, żeby taki czworobok sformować. Takie czworoboki już wówczas rzadko sformowano, natomiast w grze jeszcze dopuściliśmy taką możliwość, że taki czworobok pułkowy można sformować. Taki czworobok wolniej się rusza, ponieważ koszty wynoszą 2 i 2,5 punktu ruchu odpowiednio, w zależności od tego, czy mamy w pobliżu wrogą kawalerię, czy nie. Koszt utworzenia czworoboku wynosi 1 punkt ruchu. I na koniec jeszcze taka uwaga odnośnie poruszania się czworoboków, ponieważ w wielu grach one są nieruchome albo prawie nieruchome. W rzeczywistości tak nie było. Jak zajrzycie do źródeł historycznych, Tutaj polecam zwłaszcza cesarskie bagnety George'a Nafzigera, gdzie można znaleźć kilka przykładów, ale nie tylko tam. Przekonacie się, że czworoboki całkiem sprawnie poruszały się po polu bitwy i nie były formacjami takimi nieruchomymi, stacjonarnymi, jak niekiedy są przedstawiane. No oczywiście niektórzy, wydaje mi się, że tu jest problem związany z tym, że czworoboki były takie bardziej stacjonarne we wcześniejszych epokach historycznych i niektórzy przenoszą to na epokę napoleońską czy na epoki późniejsze. Oczywiście co do tych dawniejszych epok już nie będę się wdawał w dyskusję tutaj i roztrząsania. My, jeśli jesteśmy przy epoce napoleońskiej, przyjmujemy, że te czworoboki się ruszały w miarę podobnie jak linie i zmniejszenie ruchliwości następowało tylko jeśli w pobliżu była wroga kawaleria, no bo ona wtedy stwarzała zagrożenie, więc żołnierze musieli bardziej pilnować szyku, żeby on się nie zepsuł w czasie manewrowania w sąsiedztwie czy w niewielkiej odległości od tej wrogiej kawalerii. Jeszcze o jednej rzeczy wspomnę też, jak jesteśmy przy czworobokach. Jakoś nie mogę skończyć o tych czworobokach. Są czasami bardzo dobre do takiej obrony okrężnej, jeżeli przeciwnik atakuje was ze wszystkich stron, no to wtedy, jeśli uformujecie się w ten czworobok, możecie strzelać naokoło i ostrzeliwać się i odpierać atak ze wszystkich stron. Aczkolwiek jeżeli zaatakuje was kolumna bądź po prostu jakiś poważniejszy oddział piechoty, będzie problem i raczej czworobok tego nie wytrzyma. Mogłem skończyć czworobokiem, ale teraz przechodzimy już do ostatniego szyku, czyli obrony zabudowań. Tutaj widzimy taki oddział w obronie zabudowań, znowu podobnie jak w przypadku czworoboku, do oznaczenia go służy taki specjalny żeton, o taki jak tutaj. Można go kłaść tak, że się przykrywa cały żeton oddziału, a można także widać jego identyfikator. Obronę zabudowań można utworzyć tylko, jak sama jej nazwa wskazuje, w zabudowaniach. I służy ona do ich obrony. Czyli taki oddział po prostu wchodzi do tych budynków, barykaduje się tam i broni się w tych budynkach. Ma w związku z tym front naokoło siebie i naokoło siebie się też ostrzeliwuje. Nie może się za to poruszać. No, broni się. Jeżeli chciałby zaatakować, to musi zmienić szyk. Jeżeli chciałby też się przemieścić na jakieś inne pole, to musi się przeformować w inny szyk. Najczęściej w kolumnę. Przechodzi wówczas na to inne pole. No i tam wykonuje dalsze akcje. Jeżeli to jest jakieś inne pole zabudowań, to oczywiście znów może przejść w obronę zabudowań, bo jej sformowanie kosztuje tylko jeden punkt ruchu, więc tutaj różne manewry są możliwe.
Obrona zabudowań ma takie szczególne cechy, że można dołączać oddziały, inne własne oddziały do oddziałów szyku obrona zabudowań, nawet jeżeli on stoi w strefie kontroli. Można też zmieniać kolejność oddziałów w stosie. Normalnie jednostki tego nie mogą robić, jednostki znajdujące się we wrogiej strefie kontroli. Natomiast w obronie zabudowań jest to możliwe. Obrona zabudowań może się też organizować we wrogiej strefie kontroli i trochę inaczej walczy. Tutaj nie będę streszczał całych zasad dotyczących tego, jak ona walczy. Trzeba zajrzeć do opisu tego szyku w instrukcji, tam są podane modyfikatory. Pokrywają się one w większości z tymi modyfikatorami, jakie są przy standardowej walce, natomiast są trochę uproszczone. Podczas ataku na obronę zabudowań atakujący ponosi dodatkowe straty. Jeżeli jest to budynek drewniany, czyli większość tutaj obiektów, zarówno miasto Ostrołęka, jak i wioski, wszystkie, to atakujący traci dodatkowo pół punktu siły. Jeżeli jest to natomiast ten wspaniały budynek oznaczony krzyżem, czyli klasztor, jedyny murowany obiekt na planszy Ostrołęki, ale na kolejnych planszach, w kolejnych grach mogą się pojawiać inne obiekty murowane, to zawsze trzeba zajrzeć do scenariusza. To wówczas podczas ataku na taki obiekt atakujący traci dodatkowo jeden punkt siły. Kolejna cecha to obrona zabudowań. Jeżeli nie oddział w tym szyku nie przejdzie w stan ucieczki w wyniku walki, wówczas może utrzymać pozycję kosztem strat. Czyli nie musi się wycofywać, tak jak wszystkie oddziały, które przegrają walkę, normalnie muszą się cofnąć, jeżeli dostaną rezultat w postaci wycofania. Tak obrona zabudowań ignoruje ten rezultat, natomiast traci tyle punktów siły, o ile pól miała się wycofać. I już zupełnie ostatnia uwaga. Pewne znaczenie przy ataku na obronę zabudowań ma podpalenie zabudowań, ponieważ pomaga to w ataku. I oczywiście jeżeli na danym polu zabudowania spłoną wcześniej, albo pożar będzie tam na określonym wysokim poziomie, tak, bardzo się rozwinie, to wówczas tam tego szyku nie można utworzyć. No to wydaje się logiczne, jeżeli nie ma zabudowań albo jest tam dość daleko posunięty pożar, no to wówczas trudno się w takich budynkach barykadować. Przechodzimy teraz do szyków kawalerii. Mamy tutaj ustawione dwie jednostki w szyku kolumnowym. Jest to pierwszy szyk, który sobie omówimy. Szyk kolumnowy symbolizują te żółte paski bądź prostokąty, które widzimy w tle ikonki jeźdźca.
Szyk kolumnowy kawalerii jest podobny do szyku piechoty, chociaż spełnia trochę inne funkcje. W szyku tym kawaleria, poruszając się o jedno pole, wydaje jeden punkt ruchu. Zwrot o 60 stopni nie kosztuje w ogóle punktów ruchu, czyli koszt wynosi 0. Zwrot o 120 stopni wynosi pół punktu ruchu, zaś o 180 stopni wynosi 1 punkt ruchu. Te wartości, jak nie trudno zauważyć, jeśli uważnie słuchaliście całego naszego <laughs> materiału, odpowiadają wartościom dla kolumny piechoty, więc o tyle łatwo je zapamiętać. Kolumna piechoty służyła, poza tym, że bardzo dobrze się nią manewrowało, do walki wręcz, czyli do ataku na bagnety. Kawalerią w kolumnie też się bardzo dobrze manewruje, natomiast do walki nie do końca jest ona optymalnym szykiem. To znaczy w miarę dobrze szarżuje się w tym szyku na piechotę, natomiast w starciu z kawalerią on dużo traci. Czyli do walki z kawalerią zazwyczaj trzeba się przeformowywać w linię, natomiast na piechotę możecie szarżować w kolumnie. Tutaj taka jeszcze uwaga co do Rosjan, oni mają modyfikator -1, jeżeli szarżują w kolumnie, ponieważ rosyjska kawaleria była słabo wyszkolona do walki w tym szyku w okresie powstania listopadowego. I stąd ten modyfikator. Dlatego nimi tym bardziej się nie opłaca szarżować w kolumnie. Drugim szykiem, w którym kawaleria może się uformować, jest linia. Na obrazku widzimy dwie jednostki kawalerii uformowane w linię. Linię symbolizuje ten żółty pasek u góry pod identyfikatorem oddziału, podobnie jak w przypadku szyku liniowego piechoty. Koszty poruszania się i koszty zwrotu są też bardzo podobne do kosztów poruszania się linii piechoty. Jedyna różnica to poruszając się do przodu o jedno pole, oddział wydaje 1,5 punktu ruchu, a nie 1,25. Natomiast zwroty kosztują o 60 stopni 1 punkt ruchu, o 120 stopni 2 punkty ruchu i o 180 stopni pół punktu ruchu, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku piechoty. Linia służy przede wszystkim do szarżowania, do walki z wrogą kawalerią, ale także do walki z piechotą. Jest szykiem do walki, do ataku. Do przemieszczania się lepsza jest kolumna. Czyli zazwyczaj, jeżeli operujemy kawalerią i znajdujemy się poza zasięgiem wrogich jednostek, przede wszystkim poza strefami kontrszarży tych wrogich jednostek, to działamy w kolumnie, żeby szybciej się przemieszczać, natomiast jak wchodzimy, zbliżamy się już do przeciwnika, wchodzimy z nim w kontakt, bezpośrednio jesteśmy już blisko wrogiego oddziału i zamierzamy go zaszarżować, wtedy przechodzimy w linię i atakujemy go w linii. Taka jest optymalna taktyka kawalerii.
Pora na trzeci rodzaj broni, jakim jest artyleria. Artyleria, podobnie jak kawaleria, może formować dwa szyki, transportowy i ogniowy. Najkrócej mówiąc, szyk transportowy służy do poruszania się, a szyk ogniowy do strzelania. Przy czym w szyku transportowym oczywiście artyleria nie może strzelać, a w szyku ogniowym nie może się poruszać poza wykonywaniem zwrotu. Na obrazku widzimy dwie baterie artylerii w szyku transportowym. Symbolizują je zaprzodkowane działa. Artyleria w tym szyku, poruszając się o jedno pole, wydaje jeden punkt ruchu. Zwrot o 60 stopni nic nie kosztuje, czyli 0 punktów ruchu. Zwrot o 120 stopni pół punktu ruchu, a zwrot o 180 stopni 1 punkt ruchu, czyli są to takie koszty jak dla kolumny piechoty i kawalerii. Ostatnia istotna informacja to koszt zmiany szyku. Koszt zmiany szyku na ogniowy wynosi 2 punkty ruchu. Od razu powiem, że w drugą stronę koszt jest taki sam. Drugim szykiem artylerii jest szyk ogniowy. W tym szyku artyleria może strzelać, ale nie może się poruszać. Może jednak wykonywać zwroty. Może wykonać zwrot o 60, 120 albo 180 stopni kosztem w zasadzie całego limitu punktów ruchu. Koszt zmiany szyku na ogniowy to 2 punkty ruchu. Na transportowy w drugą stronę, tak jak wspominałem, też 2 punkty ruchu. Tutaj jeszcze w instrukcji jest taka specjalna zasada, opcjonalna dla graczy, którzy chcieliby podnieść realizm rozgrywki, aczkolwiek przyznam, że ona jest w praktyce rzadko stosowana. Otóż artyleria ciężka, czyli pozycyjna, można przyjąć, że będzie zmieniać szyk za 2,5 punktu ruchu, to ją trochę spowalnia. Minimalnie, ale w niektórych sytuacjach może mieć to znaczenie. Nie wspominałem o tym jeszcze, ale bateria artylerii składa się standardowo z dwóch żetonów. Z żetonu dział i żetonu artylerzystów. Tutaj widzimy te żetony. Zazwyczaj na wierzchu są działa, natomiast jak bateria strzeli, to przekładamy na wierzch artylerzystów, by zaznaczyć, że ta bateria strzelała. Mogą się zdarzyć takie sytuacje, że działa zostaną same. I na przykład kawaleria wygoniła z nich artylerzystów i mamy same działa i artylerzyści chcą wrócić na pozycję. Wówczas pozostaje kluczowa kwestia, jeżeli oni wrócą na te działa, od kiedy mogą strzelać. Otóż mogą strzelać nie w tej fazie, w której wrócili, czyli w własnych fazach jeszcze nie mogą strzelać, tylko dopiero w fazach przeciwnika. Wtedy, jeżeli na jednym z tych pól będzie oddział przeciwnika, to on może jeszcze wykonać na nich kontratak i ich stąd wygonić. I to ma oczywiście dość istotne znaczenie dla taktyki artylerii.
Tyle pokrótce o szykach. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam choć trochę tę materię. W kolejnym odcinku zajmiemy się ruchem oddziałów.